Jest niedziela, 19 listopada i to nasze ostatnie spotkanie dzisiejszego dnia. Tak jak wszystkie poprzednie, naszą modlitwę chcemy rozpocząć od zawierzenia się Matce Bożej, dlatego na początku tej modlitwy odśpiewajmy wspólnie fragment akatystu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Archanioł z nieba posłan był, by witaj Matce Boga rzekł. A kiedy ujrzał, że na jego bezcielesny głos bierzesz na siebie ciało, Panie, stanął w zachwycie, wołając do niej.
Raduj się, przez którą jaśnieje radość. Raduj się, dla której klątwa odpuszczona. Raduj się, która Adama podnosisz z upadku. Raduj się, która od łez uwalniasz Ewę. Raduj się, o wysokości pojęciom ludzkim niedostępna. Raduj się, głębino nawet anielskim okiem niezbadana. Raduj się, bo jesteś tronem Króla. Raduj się, bo dźwigasz tego, co wszystkie dźwiga rzeczy. Raduj się, gwiazdo słońce nam ukazująca. Raduj się, łono boskiego wcielenia. Raduj się, przez którą stworzenie się odnawia. Raduj się, przez którą Stwórca dzieckiem się staje. Raduj się, oblubienico,
Przez cały dzisiejszy dzień nasze myśli krążą wokół naszego życia. Jezus w dzisiejszej Ewangelii zachęca nas do tego, żebyśmy to życie potraktowali jako szansę na to, byśmy stali się lepszymi ludźmi. Na koniec tego dnia wysłuchajmy świadectwa Ewy, mamy i żony, która nie zawsze ceniła swoje życie, ale która po doświadczeniu Pana Boga zupełnie zmieniła swoje podejście. W dzieciństwie byłam chorowita. Bolał mnie ciągle brzuch i wymiotowałam. Leżałam często w szpitalach i to nie kilka dni, ale zazwyczaj 2-3 tygodnie i do tego w różnych miejscach. W Grudziądzu, w Białymstoku, w Oliwie, w Poznaniu, w Kwidzynie. To powodowało, że miałam pretensje do Boga Ojca, że nie interesuje się mną, bo nie dość, że jestem chora, to jeszcze muszę nadrabiać relacje przyjacielskie czy koleżeńskie. Nikt oprócz rodziny mnie nie odwiedzał. Czułam się samotna i zawiedziona. Nie chciałam robić więcej kłopotów rodzicom. Miałam dosyć swojego życia i zaplanowałam samobójstwo. Pewnego razu ojciec franciszkanin z parafii zaczepił mnie na ulicy i zaprosił na rekolekcje oazowe. Zgodziłam się pojechać. Tam najpierw byłam zbuntowana, ale Duch Święty pracował w moim sercu, bo czwartego dnia usłyszałam, że Bóg mnie bardzo kocha i nie może przestać mnie kochać. I ma dla mojego życia wspaniały plan, że jestem dla Niego tak ważna, że umarł za mnie na krzyżu. Chciałam się przekonać, jaki plan ma dla mojego życia i złożyłam moje życie w Jego ręce. Ogłosiłam Jezusa moim Panem i Zbawicielem. To, co się działo później, było cudowne. Po pierwsze, zapomniałam o samobójstwie. Po drugie, przestałam być samotna, bo weszłam do wspólnoty i zyskałam przyjaciół. Po trzecie, zaczęłam codziennie czytać Pismo Święte i rozmawiać z Bogiem. Po czwarte, ze smutaski stałam się pogodną osobą. Po piąte, przestałam mieć pretensje do Boga Ojca, że się mną nie interesuje. Zaczęłam dziękować za moje życie. Zaufałam Bogu, że ma plan dla mojego życia i ten plan przeszedł moje najśmielsze oczekiwania. Poznałam wspaniałego męża i urodziłam 3 cudownych synów. Jestem we wspólnocie, już nie oazowej, ale charyzmatycznej. Robię to, co lubię. Teraz pytam Boga, co mogę robić, żeby Ciebie ucieszyć, Panie? I wiem, Uwielbiać Jego imię. Każde życie, które otrzymaliśmy od Boga, jest darem i szansą dla nas na to, byśmy stali się lepszymi ludźmi. Wystarczy tylko ten dar odkryć i go docenić, a potem wykorzystać. Mam nadzieję, że ten dzisiejszy dzień i te nasze dzisiejsze modlitwy były wsparciem dla każdego z Was i pomogły trochę inaczej spojrzeć na naszą codzienność. Jeżeli chciałbyś podzielić się tym, co doświadczyłeś dzisiaj, czy w ogóle w swoim życiu, i chciałbyś, żebyśmy i Twoje świadectwo przeczytali na naszym kanale, to napisz kilka słów od siebie i wyślij to świadectwo na naszego maila spragnieni.swiadectwa@gmail.com. Jestem przekonany, że wielu ludzi czeka, aby to usłyszeć, a Pan Bóg przez to świadectwo chce się Tobą posłużyć. Niech Pan Bóg prowadzi nas wszystkich swoim błogosławieństwem. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwajmy w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.